Jeszcze jedno tylko chcę powiedzieć, że uważam, że będzie niedobrze przez was. Przez was.
No i co robimy? Idziemy pod stół i hał, hał? Jak to teraz jest?
No tak, no okazało się, że wszyscy zmądrzeli. Jeżeli to cztery lata.
Trzy.
<laughs> Jeżeli minęło od tego momentu cztery lata, to po prostu wszyscy się otrząsnęli z tego, z tego jakiegoś snu koszmarnego, jakiejś łudy, w którą wpadli.
Czyli yy, mam poczucie, cytuję, że następuje jakieś rozliczenie, przegrupowanie, zaczynamy się orientować, co się działo. Yy, mam poczucie ładu, mówi pani teraz. To tak już taka...
No tak, tylko że tyle rzeczy się zdarzyło naprawdę przez te osiem lat, że i tak dalej jestem zdumiona, że trzydzieści procent tego narodu myśli tak, jak myślało i głosuje na tych, na których głosowali. To i tak jest zdumiewające. trzydzieści procent to jest bardzo dużo.